Yo człowieki, z tej strony BuriGie, witam w grze Ciemność dwa. Ciemność dwa, tak, to się po polsku nazywa Ciemność dwa, a po angielsku lepiej, bo The Darkness dwa, znaczy The Second, to tak będzie ładniej. Yy, <clears throat> no. Kupiłem tą grę w zim- w wiosnobraniu na miuf kropka p l za całe siedem trzydzieści, więc pomyślałem, kurna, za taki hajs to może to być nawet największe gówno na świecie, po czym sprawdziłem recenzję na gry kropka p l i się okazuje, że to jest całkiem niezła gra. To jest strzelanka, a ja mam ochotę na strzelankę, więc czemu nie? Yy, odpaliłem sobie raz tą grę i jak zwykle biorę najtrudniejszy poziom trudności, wziąłem od razu Dona oczywiście, to nie przeszedłem pierwszych dziesięciu sekund i to bez żartów. Więc zagramy na Hitmanie, co będzie nadal wyzwaniem, bo jest give me a challenge, czyli wiecie, dajcie mi wyzwanie, bo tutaj jest dajcie mi śmierć, a tego tam aż tak bardzo nie chcę, chciałbym wyzwania jednak, więc czyli poumieramy, ale jednak przyjdziemy tą grę. Bo na tym to nie polecam na razie, przynajmniej może, może potem byłoby łatwiej, a na początku, a zresztą nie będę spoilerował, no dobra. Która jest godzina? dwudziesta, dwunasta czternaście czterdzieści sześć, czyli trzynasta szesnaście skończę nagrywać ten odcinek. Dobra, lecimy w Hitmana. Mm, continue, podoba mi się. Chcemy zobaczyć, co było w poprzednich... A, bo tak, bo to jest druga część, a ja w jedynkę nie gra. No to zobaczmy. O, gra jest po angielsku niestety, napisów nawet nie ma, więc... Znaczy napisy są po angielsku, więc...
Okay, you know how this story starts. In the beginning, there wasn't shit. Literally, nothing but void and darkness. That's how the darkness liked it. It wasn't until God decreed, turn on the lights, that things got nasty. Started out small. Uh, a planet here, a sun there. You, you, you know, next thing you know, there were humans and cows and, and, and then stuff running all over the place. Needless to say, the darkness was pissed. From then till now, the darkness tore its way through the world, inhabiting one human host after another, each thinking that they were its master. But you can't own the darkness. The darkness owns you. Fast forward to one Jackie Estacado. You know his type. No family, no hope, no future. He ended up about what you'd expect, busting heads for the Franchetti crime family. Life as a whole was pretty dark for Jackie. Then came his twenty-first birthday.
Dobra, znudziło mi się. Ogólnie było, na początku było gówno, potem ciemność się pojawiło, ciemność jest super i ciemność przejęła nad nami kontrolę, a my chcieliśmy uratować dziewczynę i takie, takie.
Right around the time he died, my father said to me, he said, Jackie, you can't outrun your fate,
Gdzie jest w ogóle napisy, gdzie są głośniki, relaty? Ej, a czemu to jest po polsku, kurna? A no może, dobra. <laughs> Tak, nagramy na tych maksymalnych, tylko to się nie liczy. Ja mam taką maksymalną rozdziałkę, dlatego te filmy potem tak wyglądają na YouTubie, a nie lepiej. W ogóle można grać na padzie, ale przecież kurna, ja bym się tutaj zmasakrował, a nie Hitman. Chciałbym... Subtitles. Dziękuję, gro.
but you sure as hell gotta try. I didn't really know what he meant back then.
See, there was something inside me. Something terrible. Waiting to get out.
Podoba mi się ten pistolet.
And when it did, it made me watch the only thing I ever cared about get her brains blown out right in front of me. Then it gave me the power to make things right. The kind of stuff you only see in your worst nightmares. The killing only made it stronger, harder to control. Eventually, I found a way to bury it. But ever since, it's been trying to get back out.
Sądzę, że to nasza dziewczyna, ale wiecie.
It calls itself the Darkness.
Ciemność. O, fajna, podoba mi się rysunkowa grafika, wiecie, tak trochę a la Borderland, Borderlands. Zawsze mi się podobał taki pomysł na grafikę.
Jackie, it's good to see you. Come on in.
Hiya, Vinny. How's your family?
Which one?
I fajnie, że nasza postać nie jest niema.
Hey, Jackie, check out the rack on the brunette to your right.
Nie, no zobaczmy tą brunetkę. On right?
No, your other right.
A. <laughs> Okej, dobra.
That's his left, dipshit.
Eee. Rrr.
Hey, Jackie, check it out. They put up a picture of your dad.
<laughs> On the right.
He was a good man, your father.
Nie to prawo.
Good man.
Dobre.
Well, look, this ain't no time to be depressed. Come on, boss. They got your usual table ready.
Że mamy fajnych kumpli na start. I co my robimy w tej restauracyjce?
Wings are waiting for you.
Terrific.
Hey there. Hey, yo, Paulie, I got you them tickets to the game. My treat. All right, take care. Joey, what's what? Oh, Mister Galvani, nice to have you back in town.
Dom, dom, dom. Szybko chodzi kamera, mam nadzieję, że podczas strzelania nie będzie taka szybka, bo sobie nie poradzę niestety. Nie lubię, jak tak lata.
Oh, Billy, how you doing? Not bad.
Mmm. Not bad, dokładnie.
Hey, waiter, I'll take this to go.
Sure thing, Mister Swimpy.
Chop, chop, I gotta run. Let's move.
Oh, sorry about that, Gaston.
Mhm. A to kto?
Here you go, boss.
Jestem szefem w ogóle, ostro.
Bon appetit.
No, dziękuję. O, puste miski to moja ulubiona potrawa.
Hi, Jackie.
Moja ulubiona potrawa.
Remember us from the Candy Club?
Nie zupełnie.
Well, do you?
Nie.
Sure he does.
A, dobra, to pamiętam.
Trust me, ladies. I wish I did.
Żał żałuję, że nie powiedział, tak?
<laughs>
<laughs> O, śmiesznie. O, w dupę.
Get down!
<laughs> Dobra, start mi się podoba bardzo. Darkness dwa, dziwki. Ciemność druga. Ciemność dwa, to jak woli. No i teraz się zaczyna sieka, nie? I tego nie mogłem przejść na tym najtrudniejszym.
Jackie, you stay with me now. Oh, shit, look at his leg.
Po dziesięciu sekundach byłem martwy.
Vinny, what do we do? You guys take point. I'm gonna pull Jackie out back. Jackie, listen to me. I'm gonna pull you out back, but you gotta take this. Keep these guys off our ass.
Dobra, oni chyba mnie nie lubią. O Boże, moja nóżka.
Slaughter these pigs!
Dobra, gdzie są te pedały? Umieraj, szmato. Come to the dark side.
Okej, tutaj sobie radzę jakoś. Ale kozacko to jest, ale zarąbista zabawa.
I said it was too spicy.
Tylko wiecie co, nie, inaczej. Options trochę tą, tą myszkę trochę zwolnię. I'm sensitive, może o tyle będzie dobrze. Zapisało się? Zapisało się, pięknie. O, lepiej. Tak bardziej, bardzo się, powiem wam, że jest coś takiego, że dużo mi się lepiej celuje. Nie wiem, czy to ma tak duży wpływ, ale kiedy jest ten y, wskaźnik, że trafiliśmy kogoś, to automatycznie lepiej mi się gra strzelankę.
Here come the stairs.
Tak mam. Nie wiem, jak to się działa. Dobra, mamy trzy paski zdrowia. Leżeć, dziwko, dziwko. Ty też. <laughs> Uuu. Ciągnij mnie te pedale szybciej, no oni przecież mnie zabiją. <laughs> Przeżył? Chyba nie.
Hold on a sec. Hold on. Gotta catch my breath.
Moja nóżka! Co się stało z moją nóżką?
Oh, you gotta give me a second, Jackie.
A tak, samochód do mnie wpadł.
I ain't been to the gym in weeks.
O nie, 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 nie.
Ah, Jesus Christ! Keep them off our backs!
Mój pistol. Hehehe. Okej. Leżeć tam psie.
All right, boss, listen.
O dużo łatwiej jest na tym, na tym poziomie trudności.
I can see the kitchen from here. We can make a break for it, but you gotta take both pieces so I can lift you up.
All right. Let's go.
Hu, hu, hu. Tak jeszcze, jeszcze fajniej. Tylko nie mogę aim aimować. Czy mogę aimować?
Almost there.
Tak średnio mogę aimować. Dobra, przeładowujemy. I lecimy z tym koksem. Chyba nas bardzo nie lubią, nie?
I smell gas.
Oj, niedobrze. Ej, to, to ten ulatnianie się gazu nie jest fajne. W miejscu, gdzie każdy pakuje tysiąc kulek w powietrze. Uuu, jeszcze koktajl Mołotowa, ta? Świetnie. Co, my jesteśmy nieśmiertelni? Z tego co kojarzę, to nam protagonista, ten Jamie, tak? Dobrze mówię? To jakieś moce ma. Od tej ciemności, ale tak to dokładnie to nie wiem. Use my power or die. Aha, czyli musimy.
Never. Never again, you son of a bitch.
Aha.
I am your salvation.
Jestem twoją, twoim ratunkiem.
Hmm. Stronger than his father. Keep pushing him.
Still breathing, huh, motherfucker? Come on, come over here. I got something for you.
I co mu zrobimy?
Embrace the Where's Jackie?
Dobra, wypuszczamy ciemność. <laughs> Co ja mu zrobiłem? Ja latam? O, co ja robię tej? O, w dupę.
Holy shit, it's the devil!
Takie rzeczy wiksy się dzieją. O, Pięknie. Jest, no spróbuj uciec, chamie. No, uuu, a my, o, w dupę, ej. <laughs> Okej. Śmieję się. Jeszcze nam uleczy, uleczy nam nogę? Uleczyło nam nogę. Eee, ja kupiłem taką fajną grę za siedem złotych.
Is that you? Yeah.
Talk to Vinny.
What the fuck just happened, Vinny? Who hit us?
I don't know, boss. I don't know. After the explosion, I saw some guy with a limp. He had some weird-looking fucks with him. I, nobody I recognized, though.
Where'd that piece of shit go?
Now, they headed down the alley. The rest of our crew's out front, so you can meet up with them on the street. But I'll be right there. I just... just need to get my wind back. Give him hell, Jackie.
No okej. I te węże będą cały czas przy mnie? A co ja mam z nim zrobić?
The rest of the guys are out on the street, boss. Head down the alley and meet up with them.
Spacja, a backspace to view your objective. Dobra. Coś tu się świeci.
Thought you were supposed to be tough, you fucking deadhead.
Aha, ostro. Ej, ale nie mogę strzelać. Może mam rzucić w ten płot czymś. No tak średnio. Coś taki słaby mam ten rzut, może muszę przytrzymać. Nie mam pojęcia, czy powinienem rzucić teraz. Winim raczej nie.
Estefano's over here!
<laughs> Okej. Wow. Yes. Co tak stoisz, typie? A nie, sorry, masz głowę przybitą. Basic Demon Slash. Okej, ale ja bym sobie ustawił to może pod tak... Albo nie, dobra, niech będzie tak. Mam przycisk pod kciukiem, który uwielbiam używać go. Czemu nie mogę tego wziąć? A, bo teraz mam tylko Basic Demon Slash. Okej, hold and... Patrz, ja mogę tak robię. O, w dupę, ej! Ja tym konkretnie steruję, nie?
Ja mogę im chyba serca wyrywać. <laughs> Robi się zabawnie.
Oh, I love this song. Come on.
O, ja też, lojo. O.
What the hell?
Znikające kobiety, świetnie.
Jenny?
To, co lubię w grach najbardziej.
Hey!
Ja tu destroy, jest, jest. Mam klikać? I co mam z tym zrobić? Okej.
Yeah, something happened. I don't know, a big explosion. They probably heard it in Kansas.
Sweet Mary, Mother of God!
Jeden. O! <laughs> Okej.
Screw you, Jackie! Damn it!
I can't do this no more!
Jeden. O, aż mnie boli. Dobra. <laughs> Śmiechowo się dzieje tutaj. A, myślałem, że mogę hajs zebrać. A raczej nie. Pick up. To wszyscy mają takie fajne pistolety?
Devil himself!
No dobra. Ja mogę naraz być super demonem i naraz tym.
It's Estacado! He's still alive!
Nie chcę dual wieldingu. Nie podoba mi się.
Motherfuckers are gonna pay!
Myślałem, że samochodem mogę rzucić. Ej, tarczę sobie zrobiłem. Ale props, ty za siedem złotych takie coś kupiłem? Miów rządzi, polecam. Okej. Patrzę, co mu zrobię, patrzę, co się dzieje. <laughs> O, mogę sprintować, świetnie. Ja pierdzielę, co się dzieje w tej grze? Czy ja mam jakąś zaznaczoną broń, którą mogę podnieść, bo mi się ammo kończy. Weźmy to. Zaraz komuś wsadzę to w dupę. <laughs> Uuuu! Okej, Jackie jest kozakiem.
Huh.
A co to jest tam?
You again. Was wondering when you were gonna show up.
Oj, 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 chłopie chyba... A, masz Uzika, fajnie.
I got Estacado. He's over here. You're not so tough now, are you?
Nie no, gra na pewno od dwunastu lat lub od siedmiu. Cześć, małpo. No też dawno cię nie widziałem, wyglądasz jak goblin.
I'll pass, but thanks for the help.
<laughs> <laughs> W co ja gram?
What's that smell?
You tell me. I came from your noggin. Or did you forget that already?
<laughs> Dobra.
Come on then, let's move.
No to poruszajmy się. Czy ja straciłem swój fajny pistolecik? Bo ja nie lubię uzików, naprawdę nie lubię. A, nie straciłem, bo nie, nie muszę, jak mam być szczerzy, szczery, to nie lubię pistoletów maszynowych. Nie chcę im uzika. A, mogę sobie zmieniać potem tą broń.
Give us a hand with the door, would you, monkey?
No zobaczmy, jak ten uzik strzela w tej grze, ale no nie przepadam. O! Jedną, aha, jedną ręką strzelam tym, drugą tym. No zobaczmy, jak to działa. No co to jest?
Move it! Places to go!
Relik plus trzysta, czyli zdobywałem jakieś punkty, czy moce, czy coś takiego.
People to kill!
No dobra.
Lovely! Check it out, monkey!
Co to jest?
You can use this.
Pursz! A, zakupmy talenty, to jednak... O, w dupie, jest tu niesamowicie wielkie drzewko talentów, już się jaram. It hurts, to musimy mieć. Potem jest... Na razie muszę to It hurts, no okej. Jackie Got Talent, lubię achievementy. N M to cycle through the fourth New Talents, N M. Bo to jest bardzo taka, że tak powiem, pod yy, pada gra, jak widzicie. To drzewko jest okrągłe, to łatwiej. Demonic Leaf, slash the enemy into the air and he will be held the monster points. Nie. Health Execution, grab coś tam złap, to, e, Combat Belt, increase ammo and capacity for all weapons. Wiecie co, chyba pójdziemy w taką bardzo... Mm, broniową, że tak to nazwę. Będziemy łączyć broń z jakimiś tam o tymi na przykład umiejętnościami. Swarm. O Boże, jakieś przywołania jakby, ta? Nie, to na razie weźmy to rzeczywiście. Okej. I co? Back. Okej.
Nicely done!
Okay. Y, a, ale chciałem...
Let's keep an eye out for these then, shall we? See if we can make you tick-tack again.
No okej. O Boże, jak ja tym kogoś zaraz masakruję. Czujecie to?
Bollocks! It's locked!
Do me a favor and see if you can open that box up there.
Done and done!
Fajnie, mamy pomocnika jakiegoś bardzo ładnego, <laughs> inteligentnego. Wszystko co potrzebne w pomocniku. Chodźcie, przyjaciele. Oż, pięknie! Jeszcze chcę... Czemu nie mogę tego znowu? A, bo się zepsuło, tak, okej.
<laughs> Posłuchajcie. O w dupę. Dawno się tak nie bawiłem grami. A to moi są, okej. Oni się nie dziwią, że ja jestem takim potworem?
They went that way, down into the subway.
Chyba nie.
Who the fuck are these guys, Jackie?
Mają wywalone. Mam całe życie? Nie. To w takim razie świetnie. <laughs> Masz po główce. Yy, jeszcze jakieś drzwi by... O, światło. Co niedobrze? Rozumiem, że nie powinienem w światło wchodzić. Bo mi się chowają te Yy, darknessowe potwory przeznaczenia. Okej, już kminie. A co to jest? A, to ty się tak pojawiasz, okej. Hmm. No, dobra. Ale już nie mam... A, weźmy to. Lecimy dalej. Siać destroy. You door can't be grabbed until light is destroyed.
Much better. Nice and dark.
Rozumiem, czyli w tej grze chodzi o unikanie mroku. Znaczy światła jakiego mroku. Dobra.
Way in, eh?
Żaden problem, no. To chyba cywil był. E, tam. <laughs> Jego problem.
Die, you fucking douche!
Oni nie mają serc? A nie, nie potrzebuję może.
Freak!
O, umieram, umieram. A nie.
Take whatever you want, as long as I get some answers.
Sorry, że tak jak wam lata ten ekran tak chaotycznie. Ale ja też dużo nie widzę, jak macham tymi stworami. Chociaż jest to całkiem przyjemne. Okej. Pięknie.
You think you could take me down?
Te punkty, co ja zdobywam, to są na talenty, mam nadzieję. <laughs> Jeszcze i obszczał, do dobra. Nie mam pytań.
Okej, lecim tam. Sprintuj, Jackie. Jakiś system chowania się za zasłonami jest tutaj? Chyba nie. Myślałem, że mu nogę urżnę, ale tak lekko nie ma. <laughs> Okej. Ty jeszcze żyjesz, typie? A nie, to jego zwłoki taki ragdoll mają chyba. It hurts, możemy it hurts? Nie mogę. Nie chcę, nie chcę dual wieldingu, proszę bardzo, dziękuję. Yy, backspace to objective, mamy iść tam dalej. A, to mój, sorry. Okej, czyli rzeczywiście zdobywamy za zabijanie ich. I darling, ale to nie to, co ja chciałem. Mm. Fast reloading for all weapons. Please immediately after throwing shotgun. Uh, nie, ja bardziej pistolety, wiecie? Uwielbiam pistolety. Nie mogę tego wziąć. A. No to weźmy... Mm. Slash them into the urn, but heal at the moment. Dobra, to wygląda całkiem zabawnie. Nie wiem, jak to zrobić, niestety. A, okej. O kurde. Okej, nie mam pytań. <laughs> Gdzie stoicie, pedały? Opłaca się ich jakoś bardziej wymyślnie ubijać, bo wtedy więcej z tych punktów. A ty stałko siedzisz tutaj. Rozumiem. Tam jeszcze serduszko, poproszę. Dziękuję. Ale ja się błąkam, a nie myślę o tym, co ja muszę robić. Mam iść po prostu dalej, tak? Oj, niedobrze. A, na nich niedobrze.
Dobra, znaleźliśmy drogę dalej. Jak sweetaśnie tutaj. Może shotguna weźmy na razie.
Will somebody tell me what the fuck is that thing?
Oż piękny.
You trusted him like that was...
<laughs> O! Anakonda. Okej. Jak dalej iść? A po prostu normalnie tędy. Spoko.
Jenny!
Dance with me, Jackie.
Nie zatańczę z tobą, bo światło. Aha, czyli ta ciemność, co nas opanowała, nie pozwoli nam zginąć. Okej, ale czy mi się gra zapisała? Na tym punkcie? Bo ja nie wiem. Więc co, ja bym tutaj zakończył ten odcinek. Było bardzo miło. Mam nadzieję, że wam się podoba. Bo mi się bardzo podoba. Mm, tak, tutaj kończę odcinek, ponieważ no kurna, czas minął, tak? Do zobaczenia, do usłyszenia w następnych odcinkach. Eldo Presidento P C O.